Witajcie w foodhaulu. Będę wam pokazywać zakupki, jakie dokonałam, tylko muszę tą kamerę może jakoś inaczej ustawić, bo widzicie, tam jest bałaganik. Może o, w tą stronę. Właśnie przyszło. Jestem trochę zmęczona, ale postanowiłam, że wam nagram. Tylko po prostu <laughs> ledwo żyję. Dobra, zaczynam. Będzie trochę sporo tych zakupów, także mam nadzieję, że wam się spodoba. Pierwsza rzecz, olej beskidzki, to jest rzepakowy. Zakupy są z Lidla. Także są dosyć właśnie duże, więc no, Ludwik. Jaki on jest? Cytrynowy. Tak. Mam nadzieję, że mi czasu wystarczy. Makaron bezglutenowy z mąki kukurydzianej, bo jak wiecie, no ja pszennego nie jadam, a przynajmniej rzadko. Ketchup, kotlin pikantny. I kupiłam jeszcze taki drugi, ale nie wiem, gdzie on jest, chyba w drugiej reklamówce właśnie z dobrym składem. O Jezu, co ty? Jakiś poproszka mam. <laughs> W ogóle pomalowałam się dzisiaj nową konturówką. To później wam ją pokażę, bo bardzo ładnie się trzyma. Wygląda ten y, kolor taki bardziej koralowy w kamerze, ale jest naprawdę czerwony, taki, taki o jak, jak to może bardziej. Dobra, jadę dalej. Kiełbasa swojska.
Eee, co tu mamy dalej? Deserek. Limonka mascarpone. Taki z włoskiego tygodnia. Ziemniaczki. Dalej jest w tej reklamówce jeszcze, aha, słoik. Ogóreczki. To są jakieś korniszonki. To są chyba te, co wam polecałam je. Eee, tak. Także ogóreczki są. A tu dalej jest jajeczka z wolnego wybiegu. dziesięć sztuk. Czekajcie, wezmę sobie tą torbę na kolana, będzie mi lepiej. Nie będę się tak pochylać. Mm, co tu mamy dalej? Masełko osiemdziesiąt dwa procent. Rzodkieweczka do kanapek. Dwa serki, piątnica, zasmakowały mi bardzo te truskawkowe, także są dwa. Polecam wam, bo są naprawdę fajne. Pewnie je doznacie. Łaciaty, chciałam wziąć inny smak, ale był tylko z czosnkiem, jakiś z łososiem i z czymś tam, ale chciałam ze szczypiorkiem wziąć, nie było, więc wzięłam znowu naturalny. Widzę, że tracę ostrość tutaj. Cebulka. Wrzucę ją tu. Yy, bułki. To są kajzerki. I tutaj też. Także tu rzucę. Wzięłam na spróbowanie takie biura, buraczki wiórki, bo tam były jeszcze takie drugie, ale miały fatalny skład, więc dajcie mi znać, czy je znacie i czy polecacie, bo wyglądają bardzo fajnie. One są na occie, takie do obiadu. No zobaczymy, może akurat mi zasmakują, bo surówek to za bardzo nie było fajnych. Bananki dwa wzięłam. I tu mamy koniec i jeszcze jedna torba. Także zapasy na dwa tygodnie. <laughs> To takie dos- dosyć duże. Co tu mamy dalej? Piwko, te wiecie, te co kupuję zawsze. Um, no pociąg jedzie, słyszycie na pewno za oknem. Limonka z miętą, właśnie dwa leszki. Tutaj jak jest otwarte okno, to słychać. Także sorry za hałasy, jak coś. E, czekajcie, wyjmę z plecaka resztę, żeby wam pokazać. Co tu dalej? Koperek. Taki zielony. A jaki ma być w sumie? Soczki. Pomarańczowe dwa. Takie. I one są... Eee, czekajcie, co tu jest napisane? Z zagęszczonego soku pomarańczowego. Jakieś sto procent.
Także takie soczki. Tutaj jest jeszcze jabłkowy, sto procent z tej Solevity. Widziałam, że jakaś promka jest na nie, więc możecie skorzystać, jak je lubicie. Tutaj jest drugi ketchup, który właśnie ma fajniejszy skład. Bo jest tylko ocet, sól, przyprawy i pomidory. Także z chęcią wzięłam na spróbowanie taki mały, bo już chyba z rok czasu nie jadłam ketchupu i chciałam sobie właśnie wziąć, bo coś mam smaczka na niego. Rajstopy, bo dla mamy kupiłam, bo chciała. Takie czwórki. Dzisiaj będę robić spaghetti, więc wzięłam parmigiano. Co tam jeszcze? Paróweczki, szynki z Pikoka są dobre. Lepsze nawet niż te z indyka. Co tu dalej? Yy, właśnie sosik do tego spaghetti. On jest z... Bardziej taki warzywny, że w sensie jest marchewka. Co tu jeszcze jest? No, tylko z warzyw marchewka i cebula. <laughs> Dobra. Pasta do zębów taka super biel. Pasta do zębów taka um, Dentalux. Dwie przyprawy. Papryka ostra i papryka słodka. Chciałam jeszcze wziąć wędzoną. O, ostrość gubię. Ale nie, coś nie mogłam znaleźć. No i tak, mięso mielone na obiad. To jest z łopatki. I polecam Wam brać łopatkę, bo jest dużo smaczniejsze i tańsze w ogóle. No i schabik yy, też na schabowe. Także to były moje zakupy. Duże zapasy na dwa tygodnie. <laughs> Mam nadzieję, że Wam taki się foodhaul podobał. I co, zapraszam Was do innych moich filmów, jak zawsze, do subskrypcji, bo widziałam, że tam trochę osób doszło, także jestem zadowolona. No i co, ja to pakuję do lodówki i później będę dla Was nagrywała vloga, także do zobaczenia w następnym filmie. Pa, pa!